Cieszymy się piękną i ciepłą pogodą. Termometry wskazywały dziś nawet 18 stopni, ale od zachodu nadchodzi front, który wpuści do nas nieco chłodniejsze powietrze i chmury. Ale spokojnie, na krótko. Malwina Żuchniewicz, witam serdecznie. Jutro od rana będzie pochmurno, ale po południu na niebie znów zagości słońce w towarzystwie co najwyżej niegroźnych obłoków. Ale temperatura spadnie o kilka stopni w najcieplejszym momencie dnia, na termometrach maksymalnie 14-15 stopni. W kolejnych dniach złota jesień nas nie opuści. Czwartek od rana z mgłami i niskimi chmurami, ale gdy opadną, na niebie dominować będzie słońce i od 13 do 15 stopni. W piątek po mglistym lokalnie poranku dzień będzie słoneczny, chmur niewiele, a na wschodzie może być nawet bezchmurnie i o stopień więcej do 16. Sobota z zachmurzeniem na północy i wschodzie, ale około południa już wszędzie zagości słońce, a temperatura wzrośnie do 17 stopni. Przyznają Państwo, że jesień wyjątkowo łagodnie się z nami obchodzi i oby było tak dalej, aż do zimy. Miłego wieczoru.